Cześć. Dzisiaj ściągnęliśmy ładowacz ciągnika, ale kurczę, się coś takiego stało na ramie. Od drugiej strony nakrętki były takie, znaczy jedną urwałem z kołnierzem i ona była przygrzana do ramy. O, z jednej, z drugiej. Otwory technologiczne pod ładowacz czołowy. O, i coś to powinno być takiego, że by z drugiej strony nie sięgać ręką, to nawet nie wiem, czy we wszystkich tych otworach, czy tak tylko w niektórych. <clears throat> Śruby M dwadzieścia tu przychodzą. No i problem mam, bo tutaj bliżej kabiny jeden, dwa, trzecia od góry jest urwana. I to jest tak głęboko urwana stare. Yy, jakieś tam dzieje. Prawdopodobnie poprzedni właściciel jeździł z, z luźnymi tymi konsolami, że to poobcinało śruby. Teraz ani tutaj coś naspawać, żeby odkręcić, bo to jest wewnątrz ramy. I tu mamy jedną. No tu są otwory na przelot, ale z tej strony jest jedna M dwadzieścia, <clears throat> a z tej strony mam chyba dwie czy trzy urwane. Dwie są urwane. O, niech się tu wpasuje jakoś. O, tutaj nie wiem, czy to widać, widać. Jedna jest tu, stare, bo to pordzewiałe. Druga jest tu. No i to jest, no nie wiem, tam z paręnaście, może dwadzieścia głęboko w tym otworze. Śrubę widać. Tu widać nawet, że są te otwory powyciągane takie. Jeden, drugi. Z przodu, z przodu te otwory też no tak w miarę wyglądają, nie są takie złe. Konsole są pościągane, dlatego że nowy ładowacz do mnie przyjedzie. Dzisiaj mamy, co dzisiaj mamy? Wtorek. Wtorek dwudziesty piąty. No to w czwartek ma przyjechać. Też tak znienacka yy, <laughs> w sumie wszystko załatwiane z panem Robertem. Ale to nawet dobrze, będzie już nowy i już. Miał być trochę później.
I w rozmowie telefonicznej wyszło, że <laughs> się będą pakować i jutro u mnie będą. Ja mówię, kurczę, ładowacz jeszcze na ciągniku mam, ale to dzisiaj z chłopakami pościągaliśmy. Zdemontowałem. To oczywiście rama będzie wyczyszczona, zamalowana, bo farbę mam jeszcze chyba od Widlaka, a to też yy, taki sam zielony, a jak nie, to jakąś tam, ale mam na pewno John Deere'a zielony kolor taki. Yy, tutaj tą rurę, bo to też poprzedni właściciel tak pokracznie do podłogi tutaj wstawił taką sztycę, że ciężko było na prawą stronę wysiąść. Kable to już jakiś czas mam tutaj dwa uszykowane, jeden jeszcze do roboczych świateł, drugi do trąbki. To jest tutaj na trzecią sekcję do cewki sterowania zaizolowałem. No i jak nic się nie będzie zmieniać, no to w czwartek będziemy montować. <clears throat> Tutaj mam tutaj mam ładowacz ściągnięty. Konsolę, no mówię, no problem był, nie mogliśmy poodkręcać tych śrub. Yy, nawet dużym pneumatykiem, znaczy koniec końców poszło i tutaj jest wszędzie do tulejowania. Nie chcę się smarować, brudzić, ale luzy, luzy są tu, luzy są na euroramce. <clears throat> Kiedyś był, to nie za mojej kadencji, poprzedniego właściciela, znaczy oni mówili, że to z zachodu gdzieś ściągnęli ten ładowacz taki yy, popękany. Tu jest łata wstawiona, ale oryginalny John Deere siedem trzy jeden model, z tym, że mi brakowało, yy, znaczy to ciągle mi brakowało samopoziomowania. On nie ma poziomowania. System fajny, najazdowy taki, że bolców nie trzeba wstawiać, tylko się wjeżdżało o, dźwignię do przodu. Kurczę, jedną ręką to tam sprężyna ciężko chodzi. No i ładowacz będzie do sprzedania. Joystick do kompletu oczywiście jest. Yy, co tam jeszcze? No węże, żeby się do hydrauliki podpiąć, bo ja miałem hydraulikę pod wywrot podpinaną. Teraz będzie jakaś tam magiczna kostka, że te dwa szybko złącza mi się tam zwolnią z tyłu w ciągniku, bo u mnie czegoś tam brakuje w ciągniku. Nawet nie wiem, jak to się tam nazywa, ale <clears throat> Z ładowaczem nowy taki element przyjdzie. Tu coś z tej strony jeszcze musi być dostawione, czy nie wiem, obok tego chyba. Mało tego, ciągnik myłem, to jeszcze myjka mi się spieprzyła. Znaczy nie wiem co, bo to dość ostro leci z wężownicy z kotła i podejrzewam, albo się wężownica skończyła, albo no nie wiem, czy gdzie tam się może rozszczelnić. I tak zimną wodą skończyłem go tutaj trochę płukać, bo to pełno syfu, błota jakiegoś zaschniętego pod tym. No i dobra, to na razie, bo ktoś mi dzwoni. Jeszcze raz, bo nie dopowiedziałem. Plan jest taki, bo najpierw mówię, jak te nakrętki tam nie są przygrzane mocno, no to wezmę tutaj jakiś taki wybijak, żeby to długie było przed ciągnikiem tutaj z tej strony, żeby mi się gdzieś kończył. No i dużym młotem może bym te zgrzewy tam odbił, ale to sobie zostawię jako plan B. A plan A to będzie, już kolega u mnie był dzisiaj, zawiozę mu jutro ciągnik rano do warsztatu, postawię. No i zobaczę magnesówkę tutaj zapiąć do ramy i po nawiercać to i na nowo M dwadzieścia przegwintować jak się da. No a jak się nie da, no to wtedy mówię, albo rozwiercę całkiem, żeby z drugiej strony nakrętkę. Tam jeszcze od lewej strony to jest jakoś miejsca dosyć, no ale tutaj z tej strony to jest kurczę, rurki idą do wspomagania, do siłownika, jakieś tam, nie wiem, od klimy czy od czego, że od dołu, nie wiem, czy to kurczę tu kamerą w ogóle coś będzie widać, węży rurek, może w tą stronę ją wstawię, rurka na rurce, nie ma w ogóle, kurczę, no nie wsadzę tam w ramę głębiej, ale to mówię, cały pakiet rurek jest tutaj od wewnątrz ramy schowany, że dobrze by było, żeby te otwory uratować, no bo tutaj u góry to dzisiaj i tak tam chciałem wygiąć w imadle klucz, no to skończyło się, że trzydziestkę klucz na pół złamałem, pękł, ale to w połowie pękł, że sobie uspawałem tak, żeby to tu między rozrusznikiem a tędy się wcisnąć, bo tu nawet ręka nie wchodzi, ale będzie trzeba, no to rozrusznik najwyżej wykręcę i wtedy może jakoś tutaj się do wewnątrz dopchamy do tego.
No i co więcej. Zobaczymy, jak się nowy ładowacz będzie spisywać. No i dobra, to teraz to już chyba dopowiedziałem, co zapomniałem. Cześć, na razie.